Nawiązując do wypowiedzi na ostatniej sesji Rady Miejskiej, ośmielam się stwierdzić, że tak jak mówiłem, że Staszów wprowadzony został w ostatniej kadencji Rady i Zarządu Burmistrza w nowy XXI wiek. Porównując okres mojej pracy przez 22 lata w spółce ZEC, wcześniej był to PEC pod zarządem Stalowej Woli, przemiany, które dokonały się w ostatnim okresie z zakresu modernizacji kotłowni, ochrony środowiska, zużycia węgla i polepszenia światłości, polepszenia obsługi mieszkańców w ciepło, no, są nieporównywalne. Został zmieniony całkowicie wizerunek firmy z firmy produkującej tylko ciepło z węgla na firmę elektrociepłownię, gdzie będziemy produkować megawat 600 kW prądu i tyle samo mocy cieplnej. Prąd będzie sprzedawany do linii średniego napięcia, gdzie posiadamy dwie takie linie i energia produkowana z agregatu prądozbiorczego kogeneracyjnego będzie zużywana na potrzeby własne. Nadwyżka będzie sprzedawana. Energia na potrzeby własne da duże oszczędności, ponieważ nie będziemy płacić za wszystkie dodatkowe opłaty przesyłowe, transferu, ponieważ ta energia będzie tu. To, co ostatnio się stało z naszym zakładem, to jest to milowy krok w dziejach ciepłownictwa na terenie Staszowa.